Kemping Area siedem, na którym dzisiaj nocowaliśmy. Jesteśmy blisko Alicante, w koło góry. Betonowe miasto na promenadzie nadmorskiej. Wszystkie budynki są puste. A morze u stóp.
Stópkę.
Promenada i duża plaża ciągną się aż do Alicante. Alicante jest z tamtej właśnie strony. Jutro pojedziemy w stronę tego półwyspu. Linia tramwajowa ciągnie się aż do Alicante. Linia tramwajowa idzie górą i skręca w lewo.
A my dochodzimy do zatoki. Odpoczęliśmy sobie na ławeczkach. Idziemy z powrotem. Takie widoki to codzienność tutaj, w tym regionie.
Na dzisiejszą wycieczkę pójdziemy z naszym nowym współtowarzyszem Andrzejem, który przyjechał tym oto Volkswagenem ze swoją drugą połową. Cześć Andrzej! Andrzejek przyjechał na francuskiej rejestracji, a jego ciekawego kamperka obejrzymy sobie później.
Jak to? Jak zwykle, dobrze?
Kamper zabezpieczony. Wyruszamy. Przy okazji wyniesiemy śmieci. Zejdziemy na dół na plażę, a później postaramy się wejść na tą górę do tej wieży. Ścieżką na dół. Ludzie korzystają z uroków wody. Na dole stoją inne kampery, a nasz jest tam pod chmurką. Luźny spacerek, bo nie jest daleko.
No ale tam dalej nie można iść.
Na pewno bokiem przejdziemy. Ciekawa okolica.
Ciepło, nie?
Ciepło, no ciepło. Ciepło się.
W oddali Alicante i zatoka, która zakręca.
No i nasz punkt, na którego chcemy się dostać. Trochę wspinaczki nie zaszkodzi. I jesteśmy u celu. No i trzech zdobywców. Ujęcie z góry, a jutro tam. Żartowałem. Jeszcze nie jutro. I schodzimy na dół. Kwitnące kaktusy.
Wtorek, dwudziestego drugiego grudnia, godzina około jedenastej. Jesteśmy dalej przy plaży Xarco. Temperatura około czternaście stopni. Wyruszamy na kolejną naszą wyprawę. Chcemy wejść na te górki, które dzisiaj są celem naszej wyprawy. Wokół rozciągają się góry, a pierwszym naszym wzniesieniem będzie to oto wzniesienie w pobliżu naszego kamperka. I już inna perspektywa. Tam stoimy, nasi sąsiedzi, a te wzniesienia są naszym celem. Po świętach chcemy się wybrać na tamtą górę, która ma około tysiąc sześćset metrów nad poziom morza, która często jest w chmurach. Żlebem podchodzimy coraz wyżej.
Oto, oto nasz cel podróży dzisiejszy. I nasz kawałek nabrzeża. No kawałek już odeszliśmy. Widać też naszego kampera. A w oddali Alicante. Tam też pójdziemy. Kolejna piękna zatoka. A my coraz bliżej celu. Zawsze o tym marzyłem. Jeden dzień na plaży, a drugi dzień w, w górach. Nie wspomnę, że jest koniec grudnia. A tuż, tuż widoczna autostrada. Kryspin boi się podejść do urwiska i macha z daleka. No, spotkałem tutaj bliskich znajomych, bo z Litwy. <laughs> Też tutaj sobie stoją i odpoczywają. Także kierunek popularny. Wracamy teraz linią brzegową i będzie sześć kilometrów w nogach. Jeszcze do góry i będziemy na miejscu. Jest to skrót, ale mamy wygodne obuwie na takie wędrówki. Kiedy się rano obudziłem, patrzę, a tu goście z Polski. I to rodacy ze Śląska.
Ja nie, nie, telewizja.
Witam, nie przeszkadzam.
Nie, Instagrama ogarniam.
Przedstaw się.
Na imię mam Jarek, jesteśmy ze Śląska, przyjechaliśmy z Magdą. Siedzimy, wypoczywamy.
No, zaraz odwiedzimy i Magdę.
Pozdrawiamy.
Witam.
Dzień dobry.
<laughs> Przed...
Heniu chciał mnie tutaj y, złapać bez makijażu, ale ja się nie dałam.
O.
Co prawda w piżamie i jeszcze kapciach, ale tak chcieliśmy przedstawić wam y, nasz domek.
No tak, tak tutaj jest najlepiej.
Chcieliśmy zachęcić wszystkich Polaków przede wszystkim do podróżowania, do tego, żeby porzucili te nędzne <laughs> okolice i egzystencję, tak, i
Egzystencję.
Egzystencja, tak jest.
przyjechali wypoczywać.
I w dwudziestu stopniach ciepełka sobie odpoczywali w Hiszpanii.
Tak, warto, warto. Heniek jest dobrym przykładem tego, że warto i że wiek nie gra roli.
Tak jest.
No, a to wasz domek, prawda?
Tak jest.
Już go obszedłem w koło, no ale widzę dobrze wszystko doposażone, elegancko i także szerokiej drogi.
Wzajemnie, wzajemnie.
Wzajemnie i naprawdę jesteśmy pod wrażeniem, że spotkaliśmy takiego wspaniałego człowieka.
Tak jest.
Zakupy zrobione, można świętować. Przed chwilą byłem w sklepie Mercadona, Villa Jojosa, Jojosa. Piękne miejsce. Stoimy na parkingu przy morzu. Przepiękne nabrzeże. W oddali góry. Pojedziemy na chwilę na ten parking widokowy.
Kamperek zmieścił się na typowej miejscówce, kiedy stanie się tyłem. I oczywiście z tyłu musi być miejsce. Koła przy krawężniku w sam raz.